Jak poderwać dziewczynę przez internet? Dostałem taką wiadomość i tak się składa, że w tym temacie coś niecoś potrafię, bo moją Anastazję poznałem właśnie przez TikToka.
<laughs> Я не могу.
I to w czasach, kiedy jeszcze nie nagrywałem żadnych filmów, a ona kasowała po dwa trzy miliony wyświetleń pod swoimi filmami, więc konkurencja była dość spora. Na samym początku musimy sobie ustalić kilka rzeczy. Przede wszystkim, osoba, do której piszecie, nie jest wam nic winna, a dla niej jesteście całkowicie obcą osobą, która nie wie o waszym istnieniu. Dlatego czegokolwiek byście nie pisali, zróbcie to tak, żebyście mogli później swojej babci pokazać screena i pójść do niej normalnie w niedzielę na obiad. Wiecie, o co mi chodzi. Żadnych zdjęć fujary, żadnego pisania, ale bym cię cinci rinci. Do tego, co wam doradzę i co u mnie się sprawdziło. W pierwszych dwóch linijkach piszecie jasno określając swoją intencję. Nie udajecie, że piszecie się zapytać o coś. Napiszcie po prostu, chcę się bliżej poznać, zauroczyłem się, zainteresowała mnie twoja osoba, spodobały mi się twoje zdjęcia. Bądźcie szczerzy i bądźcie uprzejmi. W kolejnych wiadomościach po prostu dobrze się opiszcie. Ta wiadomość ma w końcu zastąpić tą taką pierwszą pięciominutową rozmowę, którą normalnie odbylibyście z kimś na żywo. Dlatego powiedzcie, ile macie lat, ile macie wzrostu, skąd pochodzicie, jakie macie plany na przyszłość. W dwóch, trzech zdaniach. Co lubicie robić w wolnym czasie, jakie macie zainteresowania. A na końcu równie uprzejmie podziękujcie za ewentualną odpowiedź i życzcie osobie, do której piszecie, miłego dnia. Wiem, że ta cała rada może brzmieć trochę stetryczale, ale kiedy pracowałem jako fotograf, kiedy rozmawiałem z moimi przyjaciółkami, byłem w szoku, jaką ilość wiadomości pod tytułem ale bym cię jebał, ale bym cię ruchał, masz czym pierdzieć, potrafią dostawać dziewczyny. I to na równi z wiadomościami, które po prostu składały się na przykład z hej, co robisz? Albo już wspomnianymi zdjęciami fujary. Więc musicie po prostu pamiętać o tym, że jeżeli dziewczyna dostaje jakąś wiadomość, to ona z tyłu głowy najczęściej po prostu spodziewa się kolejnego z boka albo chłopaka, który wypił sobie za dużo wieczorem i pisze po prostu po laskach z Instagramu z nudów. Więc zaufajcie mi na słowo, że jest dużo większa szansa, że ktoś wam odpisze na taką wiadomość, o której właśnie wam mówiłem, niż na cokolwiek innego.